Testujemy taki nowy format też tutaj, że chcemy zrobić reakcje na żywo, które później będą pojawiać się na kanale w formie takich najbardziej spontanicznych reakcji, jak się da, nie?
Mhm. No rozumiem zaskoczenie, bo dzisiaj jest niedziela, tego normalnie się nie, nie robimy w taki dzień.
Nic mniej. Eee, gdzie w niedzielę wieczorem to się idzie spać grzecznie, w sensie no...
Teraz musimy się podłączyć pod Matrixa.
Jest po jedenastej dopiero, dajcie spokój, gdzie spać. Ja jestem prawie podłączony, wcisnę to.
Boże, to dźwięk wydaje.
Mam zjebane coś, wiesz? Hej, co myślicie o po popierdywaniu sobie od czasu do czasu?
No, no, myślimy tyle, że to jest normalne, nie?
Nie spodziewałem się takiego pytania.
Prawda? Skrable.
Miejmy problem z głowy z Skrablem. <laughs> To jest kawałek, który ma ile lat? Tak dla kontekstu.
No, trzy.
Trzy.
Ponad trzy.
Tak, wytwórnia dwa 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 zero dwa zero.
trzydzieści milionów prawie, że wyświetleń.
Bardzo popularny utwór, którego my oczywiście nie znamy. Wytwórnia, w której jest też Taco Hemingway oczywiście. E, Oki, co?
Tak jest. Oki, takie, no, ojo, takie tam.
Dobra.
Większość z was nie subskrybuje naszego kanału. Jeżeli podoba ci się to, co widzisz, subskrybuj.
Dociskam słuchawkę do ucha.
Jak agent Smith. Żyje kalorie.
Że kolory.
Miasto gniło w korkach, ja gniłem w swoim pokoju. Uczciwy cierp spotkał ofiary na swym postoju. Zerknąłem przez Judasz, listonosz niósł do nas maila. W bloku obok grubas wybierał się do McDrive'a. Panna, w której się kochałem wtedy, nic nie wiedziała. Koleżanka, której powiedziałem niestety, jej powiedziała. Kolega mój bliski tego dnia złamał rękę, skurwysyn Marcinek, bo parę lat później, gdy wyjechałem na ferie, odbił mi dziewczynę. Sąsiadka przed klatką kończyła
A więc taki skurwysyn.
Skurwysyn Marcinek. Fajny flow.
Eee, takie casualowe jest to takie.
Nie przejmuję się tym wszystkim, nie?
Dosłownie jakby miał beat pod ręką i ma taką historyjkę, bo tak. Ma, ma wrażenie, że to jest bez przygotowania, tak, tak takie wrażenie z siebie ma, nie?
Trochę tak. Wiesz dlaczego mi się wydaje, że te takie jego przyspieszenia i zwolnienia tworzą taki klimat takiej lekkiej randomowości, ale jak się wsłuchać w to głębiej, to słychać, że to jest bardzo przemyślane. Mi się to podoba, bo zawsze mi się podobał to, jak Oskar rapuje. Pewnie zakładam Steez zrobił beat, no bo kto inny.
No, D J Steez.
No, no jedźmy dalej, nie?
Zawsze.
Na razie bardzo, bardzo spoko. Ciekawy jestem, o co chodzi z skrablami w ogóle.
Tak.
przed klatką kończyła już prawie w rozrywkach Jolkę. Małoletni złodziej spierdalał przed psami, ale dostał jak zwykle kolkę. Kumpla ojciec w kasynie znowu żegnał się z pensją. Później bał się wracać do domu, bo mimo że brzydka była jednak też bestią. Siostra zaprosiła koleżanki, piły pod sok i pod skrable. W szkiełku jakąś nagrodę wręczali, znów chyba Dawidowi Podsiadle. Dealer w mojej klatce przeliczał po raz kolejny każdą ze stert. Tak wyglądało tego dnia życie. Wybierz jedną z liter od A do Z. Na N, narkotyki na L,
A.
Okej.
Lamborghini na E, Energetyki na B, rozmiar B staniki na T, triki triki na F, jej figi figi na D, drinki drinki na P, pakuj w siaty pliki na E.
Dobra, fajny pomysł z tym wymienianiem. Każda literka ma jakieś tam znaczenie w jego życiu.
Okej, dobra.
Jak Skrable. Fajnie, fajnie. To myślę, że ciekawy koncept i też dość oryginalnie użyty. Bardzo przyjemne, no.
Eee, I znowu ten motyw przewodni w problemie, czyli oldschoolowość generalnie.
<laughs> Motyw przewodni, oldschoolowość. No, zasadniczo tak, tak.
Eee, no, no fajnie, no.
Fajnie to realizuje, nie? Bo wydaje mi się, że to jest też czas, kiedy spodziewałbyś się, że takie coś mogłoby nie siąść, nie?
Mhm.
Jednak przy tym, jak inne wytwórnie S B M promują takie mega intensywne rzucie autotuna i tak dalej, no tutaj mamy gościa, który po prostu co ma beat, jedzie sobie tak jak sobie jedzie, niczym się nie przejmuje i wychodzi mu to świetnie.
Ale tak, tak, to jest to taka...
To jest samo oldschoolem.
Ja nie wiem właśnie, czy o to... To brzmi, jakby zrobił w pierwszym take'u trochę.
Trochę tak, chociaż zakładam, że tak mogło nie być, ale
Oczywiście nie, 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 ale to chodzi o to, jakie wrażenie wywiera, nie?
fajnie się nie stara, fajnie się postarał, żeby się nie starać.
No, pewnie nie jest, nie jest łatwe.
Tak bym to powiedział.
N, narkotyki na L, Lamborghini na E, energetyki na B, rozmiar B staniki na T, triki triki na F, jej figi figi na D, drinki drinki na P, pakuj w siaty pliki.
Like honey to the bee, like rivers to the stream. Tears of joy, love of pain.
Ja znów byłem sobą, więc leżałem w swoim wyrze. Wietnam w barze obok mył talerze po imbirze. Wstałem i na Boga krzyknąłem, jak hajs pomnożyć. Chwilę tak na nogach i chciałem się znów położyć. Ojciec przyprawiał kanapkę solą i musztardą Dijon. Dziadek narzekał, że na starość się
Najlepsza kanapka to z solą i musztardą.
No, z, jeszcze z musztardą Dijon.
<laughs>
Oczywiście.
stoją i kurwa mać poniżą. Pięć milionów Chińczyków właśnie cyknęło. Ze styka selfie kilkanaście osób nie wiadomo jak zniknęło. Z ulic Filadelfii ziomek w drodze do domu wstąpił się złamać do Pizza Hut. Młody Żyd przeliczył się znowu i gdy tylko skończyła się bar micwa padł. Typ zrobił sobie końca początek, hajtając się w garniaku w paski jak Al Capone. Koleżka kupił sobie M-pionę i zwinął się na słupie jak calzone. Księgowa tego dnia piła piątą kawę i właśnie liczyła mój bilans. Fanatyk Realu do fana Milanu darł japę. Kurwo, chuj w Milan. Nie jestem małolat i nie jestem stary, zatem na co mam ochotę wyprawiam. Ale kiedyś też będę dziadkiem, jak mój kolega Wojtek. Pozdrawiam. Na N, narkotyki na
Okej, to, to, to był refren z tym, z tymi skrablami.
No.
No spoko, wiesz co, podoba mi się to, jak yy, powiedział o tym, że nie jest małolatem, ale też nie jest stary, więc robi to, co chce.
To jest fajny, fajny moment, myślę, w życiu takiego człowieka, który już rozumie, kim jest, zna swoje ograniczenia w jakiś tam sposób i też potrafi bawić się tym wszystkim już bez takiego przejmowania się jak tym, jak zostanie odebrany. I chyba w tym miejscu był właśnie Oskar, kiedy to nagrywał, tak wnioskując jedynie po tym, co tutaj powiedział. Podoba mi się ten, ten nienachalny luz, który on po prostu ma i to jest nie do podrobienia. Wydaje mi się, że to jest, to jest trademark.
No, już od pierwszej sekundy, ja nie wiem właśnie, czy to jest...
Zawsze.
Tak, zawsze? Tak, zawsze.
No zawsze jak słuchamy problemu, to ja mam wrażenie, że to jest taki właśnie trademark, takie, ta nienachalność taka, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Wiesz, on nic nie usiłuje ci przekazać, tak, że
Zastanawiam się, czy siła tego właśnie drzemie w tej, nie wiem, naturalności, można powiedzieć, czy...
naturalność, charyzma.
Czy co?
Chyba tak, taka naturalność, charyzma i nienachalność, że jak masz innych raperów, którzy często, wiesz, wręcz masz wrażenie, łapią cię za gardło, nie? I próbują ci wcisnąć swój przekaz do, po prostu do, do ryja, a on trochę pomimo tego, pomimo ciebie to robi.
Mhm. On jest trochę jak takie dziecko, które po prostu obserwuje świat i, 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 i cały czas ma jakiś taki, i, jest w trybie takiego słowotoku swoich emocji, czy coś, czy wrażeń.
Tak, fajne porównanie, no. Tak. No i jest zachwycony tym światem, nie?
I, I nie jest to właśnie takie mega dopracowane do, wiesz, wyśrubowane, żeby to było takie ostre jak brzytwa, tylko jest to takie casualowe, no nie?
Po prostu... Tak, no, no. Nie ma w tym tego komercyjnego sznytu, takiej taniości, takiego, takiego gówna, jakie spotykamy w głównym, głównym ścieku.
Znaczy no, wiesz co, to jest jeden z wyrazów generalnie,
Podoba mi się to. A mimo to osiągnęli zajebisty sukces, więc to jest taki, no, mega win, nie? To jest wygrać wszystko po prostu.
no fajnie, spoko, że no, skorzystali z takiej akurat karty i to jak widać się przyjęło, nie?
Tak, to jest autentyczność, która dzisiaj się nie sprzedaje. Dzisiaj raperzy mają te persony, co gadaliśmy nawet dzisiaj poza kamerą, te maski.
No widzisz, ale to no co, znasz jego perspektywę, historię, ale wiesz, jak on wygląda na przykład?
A Oskar? Nie kojarzę.
Ubrał maskę, no właśnie.
Nie kojarzę, ale patrz, nie musi być klaunem.
No nie musi być, nie?
Nie musi mieć tatuażów na twarzy i wszystkiego innego, żeby pokazywać, jaki jest cool. On po prostu swoim głosem ci przekazuje, że jest zajebisty.
Bo pomyśl sobie, przecież praktycznie większość, na pewno większość klipów e, polskich raperów znanych, czy generalnie, no oni eksponują swoją twarz
No oczywiście, na tym to polega.
bardzo mocno, a, a, a problem? Ja nie, nie wiem, nie kojarzę.
Coś tam, już nie pamiętam, jak słuchaliśmy wcześniej, czy on się pokazywał, czy nie, ale wiem na pewno to, że ten rap pozbawiony jest e, takiego egocentryzmu, nie? Gdzie bardzo często mieliśmy wcześniej do czynienia z gośćmi, którzy byli skupieni mega na sobie, a, a oni po prostu nie są skupieni na sobie, są skupieni na treści, którą przekazują.
No zdecydowanie.
I to jest, to jest coś, co ich wyróżnia i to sprawia tą charyzmę, to sprawia też to uczucie takiej jakiejś może skromności w tym wszystkim.
Ale trochę tak, ale wydaje mi się, że po prostu najważniejsze w tym jest, żeby przekazać Jak najsensowniej właśnie, żeby wzmocnić ten przekaz słowny przy pomocą obrazu i twarze nie są potrzebne do tego.
Jeżeli masz dobrą historię, dobrą treść.
Tutaj, tutaj nie są.
L, Lamborghini na E, energetyki na B, rozmiar B, staniki na D, triki, triki na F, jej figi, figi na D, drinki, drinki na P, pakuj w siaty pliki na N, narkotyki na L, Lamborghini na E, energetyki na B, rozmiar B, staniki na D, triki, triki na F, jej figi, figi na D, drinki, drinki na P, pakuj w siaty pliki.
Okej, ten refrenik.
Like honey to the bee, like rivers to the stream.
<laughs> Ja pamiętam takie...
Joy, love for pain.
Czekaj. Ja pamiętam takie składanki muzyczne z lat dziewięćdziesiątych, gdzie muzyka... Takie, takie wiksy, no nie? Takie wiksy właśnie, że jest beat, jakaś, jakiś sample z jakiejś, jakiejś laski, co tam doda...
Mhm. Jakieś wokale kobiece, no.
To, to była taka codzienność, można powiedzieć.
I się sklejały utwory często, jako koniec i początek nowego.
I to jest, to jest kolejne nawiązanie do tych lat takich o, śmiesznych.
Tak, to jest bardzo dużo oldschoolu w tym, więc y, mi się kawałek bardzo podobał. Siema mówi, że Oskar fajny chłop, że raz z nim gadałem, to mówił, że według niego Hitler nie miał racji i wiedział.
Co? Nie miał racji i wiedział, że nie miał racji?
Nie, że wiedział o obozach, no, stary, stary mem jak świat.
A, okej.
No, tak, znaczy najprawdopodobniej Hitler jednak wiedział. <laughs> Więc tak, no mi, mi się bardzo podobał kawałek. Myślę, że Oskar e, ze Stizem nie potrafią zejść poniżej pewnego poziomu, który sobie wyznaczyli już jakiś czas temu.
Jedyne, co zaskakuje, to to, że jest aż tak wielki popyt na taką muzykę w Polsce, bo przecież to, to zawsze ma miliony i to dziesiątki milionów nawet często.
No właśnie, i w czym tkwi tajemnica, nie?
Ja rozumiem, że to jest, ja rozumiem, że to jest fajne, ale ja nie sądziłem, że, że to aż tyle będzie miało, wiesz, wyświetleń.
Tym bardziej, że wydawałoby się, że to już przeminęło takie czasy takiej muzyki, a tutaj proszę bardzo, co wam się podoba w problemie? Bo to jest taki rap, który my uważamy za troszkę oldschoolowy, a jednak on robi teraz naprawdę dobre wyniki cały czas już od lat. Nie ma tam autotune'a, nie ma dół, ja jestem bardzo ciekawy.
Jesteśmy ciekawi bardzo.